Ty, nie jestem jakiś gostek, który robi Instastory, bo pierdoli mnie to, kurwa, jakoś fucking nie chce mi się nic robić, kurwa. Ale ty, what the fuck, ty, kurwa, o co chodzi teraz? Trzeba palca, kurwa, cały czas trzymać, żeby to zasrane Instastory poszło, a je... Ale dobra, zadam zajebiste pytanie. Co by tu zrobić, żeby nic nie robić, żeby zarobić? Kurwa, ludzie, no ja pierdolę, kurwa, się marnuję, jestem artystą, kurwa. Ja się marnuję na tym fucking gównie tutaj. Ludzie, no what the fuck? Weź mi ktoś... Szczerze, ciężkie jest życie kierowcy, który szuka tylko browców i zabawy. COVID, ty chuju. Spierdoliłeś mi już drugi, kurwa, rok życia. Kurwa, zajebie cię, kurwa, cię kiedyś dorwę, skurwysyny. Not fucking disturb, motherfucker. Kurwa, ty. Nie wkurwiajcie mnie, ludzie. Kurwa mać, man. Mi się nie chce już, ty. O ja pierdolę, ty, what the fuck. Ciężkie jest życie człowieka, który tylko szuka browców i zabawy. Cholera jasna. Ludzie, kurde, no i co, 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 no i co? Widzicie to? Ja też... COVID, ty chuju! Kurwa, pierdolisz mi całe moje życie w pizdu. Kurwa, ja się muszę ogolić, bo ja wyglądam jak świnia, ty. A kurwa, jebać wygląd w pizdu. Ty, ale żeby kurwa, fetyszyści mnie widzieli, kurwa, przez okno, ty. Weź tą, kurwa, weź tą firankę, kurwa, zajeb jakoś, żeby, kurwa, fetyszyści mnie nie podglądali do kurwy, pizdy, w pizdu. Sorki, przepraszam. Kurde, tak wygląda człowiek artysta na zmarnowaniu, cholera. A teraz czuję, że żyję, cholera jasna. Kurde, praca przez... Nie, wiecie co? Doszedłem do czegoś. O kurwa. Cholerne Instastory, kurde, się cały czas przerywają. Ludzie, olśniło mnie, cholera jasna. Praca przeszkadza mi w moim największym hobby, kurwa, czyli to jest to. O kurwa. Nagroda, kurwa, Nobla dla mnie, nagroda, kurwa, Nobla dla mnie. Gdzie, kurwa, jest? Za to, że praca przeszkadza mi w tym, kurwa, fucking... Czekaj, bo kurwa się nie udało. Czekaj, drugi robimy ten take two. Już nie możesz mnie mieć. Nagroda Nobla dla Patola. Że odkryłem, kurwa, o co chodzi w tym życiu. Ja się marnuję. Przeszkadza mi robota, kurwa, w moim hobby, piciu do kurwy. I tak naprawdę już nie możesz mnie mieć. Abyś chciała mnie mieć, ja bym też cię chciał mieć, ale nie mogę cię mieć, bo ty nie chcesz mnie mieć, więc ty też nie możesz mnie mieć. Wiecie, skąd to jest? Już nie możesz mnie mieć, szwagry, kurde, 2014. Cholera. Ja tak serio, gostek gościła, unsubscribe, unsubscribe, fucking wrzuć ten kurwa guzik, unsubscribe, bo tu będzie taka patologia teraz, kurwa, nie? Żadnych ciężarówek tu nie będzie, kurwa, nie? Żadnych ciężarówek, bo ja się kurwa marnuję na tych fucking ciężarówkach, kurwa.
O fuck. Dobra, uspokoiłem się, bo mi Instastory przecina. Ty, co tu się kurde zrobi? Ja dawno nie nagrywałem. Czemu teraz? Kiedyś można było kurde 5 minut Instastory nagrywać, teraz kurde tylko co? Te 10 sekund kurwa takiego pierdoleo? Ja pierdolę. Fuck you, fuck you COVID. Jak to kiedyś powiedział pewien polski patolog, filozof, dopił swoje piwo i krzyknął: Polska gola! Kurwa Lewandowski, ale nie! Ciężkie jest życie artysty. Czy to nie jest piękne? Patrzcie na te piękne góry, na ten śnieg, na to wszystko. Mobilki, mobilki, idę spać. Więc ostatnie takie wideo dzisiejsze, bo tych piw mam jeszcze kurde 20, więc ostatni raz w takim razie nagrywamy. O kurwa, znowu się... Aaaa! Polska gola! Kurwa! Lewandowski, ale kurwa, czemu zawsze ta chustka mi tam rozpierdala? Kurwa, dobra, koniec. Nie. Ty, ale ten hotel jest zajebisty. Kurwa. Ja ci dziękuję. No dobra. Kurwa. Trup, kurde, tam leży gdzieś. Tak na Kubie się czuję, ty. Ja. Pomysłowy Dobromir. Czyli z cyklu mistrzowska firanka. Nie da się jej. Chcecie mieć okno otwarte, znaczy takie, żeby widzieć coś, to wszystkie kurde te wypadają. Ja pierniczę, ludzie, gdzie ja To wszystko kurwa się tu rozpierdoli, ty. What the fuck, dude. Kurwa, ja to... Jedyny plus Instastory to, że wszystko jest na bieżąco. Nie tak jak u mnie na kanale na YouTubie. Filmiki spóźnione o 10 lat. Zdrówko, idziemy pić dalej. <laughs> Na bogato. Ananasek. A tutaj ta świnia. Ktoś kiedyś powiedział, że na kaca jest najlepsza praca. Czy coś takiego. <laughs> Nie ma to jak nowo ogolony patol. Aż twarz rozjaśniała, ty kurde, bo jak ostatnio wyglądałem na 98 lat podobno na filmiku, to tak teraz kurwa na 95 wyglądam, więc kurwa mać ty. Jeszcze światło tak zajebiście pada.